To jedno z najmocniejszych wezwań do nawrócenia w całym Piśmie Świętym. Bóg nie prosi o pokaz religijny, nie o zewnętrzne gesty, ale o serce. Nie chodzi o to, żeby coś zrobić dla Boga, ale żeby wrócić do Niego całym sobą. To słowo mówi:
Cisz, możesz wrócić zawsze.
czyść nawet jeśli upadłeś.
Cisz, nawet jeśli wszystko się rozsypało.
Kiedy Bóg czeka, nie z gniewem, lecz z miłością. Rozdzierajcie serca, a nie szaty.
Czyli nie maskę, nie rolę, nie formę,
Tylko prawdę o sobie.
Tir o pierwsze czytanie.
Jl 2, 12, 18. Tak mówi Pan. Nawróćcie się do mnie całym swym sercem, przez post, płacz i lament. Rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty, i nawróćcie się do Pana, Boga waszego. On bowiem jest łaskawy i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy, bogaty w łaskę i lituje się nad niedolą, któż wie, może się zwróci i ulituje. A pozostawi po sobie błogosławieństwo, abyście mogli składać ofiary Panu, Bogu waszemu. Zadmijcie w róg na Syjonie, zarządźcie święty post, ogłoście uroczyste zgromadzenie, zbierzcie lud, zwołajcie świętą wspólnotę, zgromadźcie starców, zbierzcie dzieci i niemowlęta. Niech wyjdzie oblubieniec ze swojej komnaty, a oblubienica ze swego pokoju, między przedsionkiem a ołtarzem. Niech płaczą kapłani, słudzy Pana i mówią: przepuść, Panie, swojemu ludowi i nie wydawaj dziedzictwa swego na pośmiewisko! Wtedy Pan zapłonął zazdrością o swoją ziemię i zlitował się nad swoim ludem.
Pieśń modlitwą sercem.
Nie mam nic, czym mógłbym się zasłonić. Nie mam siły udawać już. Twoje światło dociera do miejsca, gdzie ukryłem swój ból.
Nie chcę więcej pustych gestów, ani słów bez życia w nich.
Przynoszę Ci serce pęknięte, ale całe oddaję je dziś.
Wracam do Ciebie całym sercem, bez maski, bez obrony,
Bez sił. Ty jesteś łaską, która podnosi. Ty jesteś Ojcem, który wciąż żył. Wracam do Ciebie, przyjmij mnie, Panie. Nie mam nic oprócz Twoich dróg. Rozdzieram serce, nie szaty, bo tylko Ty jesteś mój Bóg.
Nawet jeśli wszystko straciłem, nawet jeśli zawiodłem znów, Twoje miłosierdzie jest większe niż mój upadek i mój grzech. Mostek.
Kto wie, może dziś mnie podniesiesz. Kto wie, może dotkniesz ran. Wiem tylko jedno na pewno: Ty nie odrzucasz nas.
Wracam do Ciebie całym sercem, bo tylko w Tobie mam dom. Ty jesteś łaską bez końca, Ty jesteś miłością
i mocą.
Wracam do Ciebie, przyjmij mnie, Panie, nie mam nic
oprócz Twoich dróg. Rozdzieram serce, nie szaty, bo tylko Ty jesteś mój.
Bezsłowo nie jest oskarżeniem, to zaproszenie. Bóg nie stoi naprzeciw z listą zarzutów, On stoi z otwartymi ramionami. Nawrócenie nie jest powrotem do religii, jest powrotem do relacji.
Modlitwa.
Panie, wracam do Ciebie taki, jaki jestem, bez udawania, bez obrony, bez masek. Rozdzieram przed Tobą moje serce. Rany, lęki, winy i słabość. Ty jesteś łagodny i miłosierny. Podnieś mnie i naucz kochać od nowa. Niech moje życie stanie się powrotem do Ciebie. Amen. Jasne.